Rozpoczynamy zawody kaskaderskie. Fajne triczki, Marley. Wow, jakie jeszcze akrobacje potrafisz wykonać? Tak, trochę akcji na rampie. Dalej, Marley, dasz radę. Auć, jego trik się nie udał. Pomóżcie mu, przyjaciele. Oni potrzebują twojej pomocy, Amber. Świetna robota. Reflektory i zderzak Marleya są uszkodzone. Ale super ciężarówka transformuje się i zawalczy za Marleya, prawda? Tak jest. Cała naprzód Super Monster Trucku. To jest takie ekscytujące. Wow, patrzcie, jak leci. Dobra robota, Super Monster Truck. Wow, co za salto. Wow, to jest super klawe. Ostrożnie, Super Monster Trucku. Uff, przynajmniej nic ci się nie stało. Niesamowite akrobacje. Gotowy, by przeskoczyć przez skały? Leci! Uważaj na ten kamień. To salto było za niskie. Auć, to musi boleć. Twoja opona utknęła, a kamienie wciąż się staczają. Uruchom swój gadżet, szybko!
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Uff, promień zamrażający uratował cię. Ciągnij dalej, Super Monster Trucku. Tak, udało ci się!
Ah. Hmm.
Tym razem wyskocz wyżej!
Uh-huh.
Wszyscy patrzą na ciebie.
Uh-huh.
Twoje akrobacje są kosmiczne. Niesamowity show, superciężarówko. Jeszcze dwie akrobacje i kończymy ten parkour. Jaj, co za niesamowity wyczyn. I ostatni trik. Skok przez skały. Jesteś najlepszy, superciężarówko. Co za ekscytujące zawody. Marley Monster Truck czuje się teraz o wiele lepiej dzięki Amber. Gotowi? Teraz albo nigdy. Co za niesamowite zakończenie! O nie, to wygląda bardzo źle. Miałeś twarde lądowanie, Rocky? Proszę bardzo, Rocky. Doktor Superciężarówka zawsze służy pomocą. Ktoś jeszcze potrzebuje twojej pomocy, superciężarówko, jedźmy! Mamy tutaj poważną sytuację. Ten wielki dinozaur T-Rex może w każdej chwili wpaść do basenu z piłkami. A do tego Chuck miał wypadek i rozwalił basen, wypuszczając wszystkie piłki. Superciężarówką musisz natychmiast tam jechać i uratować dzieciaczki. Dinozaur chyba już się uspokoił. Ale niestety basen dalej jest zniszczony, a dzieciaczki nie mają jak się bawić. O nie, on zaraz się przewróci na dzieciaczki! Dalej, chłopaki, pchajcie z całej siły! Superciężarówką musisz się przetransformować w mocniejszy pojazd. Tak jest, jesteś teraz super koparką!
Wow! Całe szczęście nie spadł na dzieciaczki. Okej, wszystkie piłeczki są już w basenie. Ale teraz musimy naprawić te uszkodzenie. Tylko jak to zrobimy? Czyżbyś chciał użyć swojego gadżeciku? Świetna robota, superciężarówko! Co? Chcesz spróbować unieść tego dinozaura? Wow, tego się nie spodziewałem! Dobra robota, superciężarówko! Bawcie się dobrze, moi przyjaciele, i do zobaczenia następnym razem! Co się dzieje w tym lesie? Zwierzęta są coraz większe. Doktorze Zik, niech pan lepiej ucieka. W tym lesie są olbrzymie zwierzęta. Spójrz, na szczęście ten mały tygrysek ma normalny rozmiar. Widzę, to jest jeden z twoich złych planów, doktorze Zik. O nie, olbrzymie zwierzęta niszczą miasto samochodów. To był twój plan przez cały czas, doktorze Zik. Superciężarówko, miasto samochodów potrzebuje twojej pomocy. Musisz powstrzymać doktora Ziga. Tak jest, doktorze. Superciężarówka cię aresztuje. O nie, jaki ogromny pająk. Nie wygląda zbyt przyjaźnie. Musisz szybko myśleć, superciężarówko. Doktor Zig ucieka.
Mało brakowało. Dobra robota, superciężarówko.
Hmm.
Superciężarówko, uważaj! Kurczak i pisklę blokują ci drogę. Co ty robisz? Oszalałeś? Wow, superciężarówko! Myślałem, że ci się nie uda. Uciekaj, doganiają cię. Wow, to było straszne. Gdybym był tobą, to nie śmiałbym się tak bardzo, doktorze Zig. Tak jest, ty szalony doktorze. Nie możesz się ukryć przed superciężarówką. Au, to musiało boleć. Wygląda na to, że doktor Zig będzie potrzebował trochę odpoczynku, prawda? Chyba nie tylko ty ścigałeś doktora Ziga. Matylda będzie miała oko na doktora Ziga superciężarówko. Musisz przywrócić te zwierzęta do normalnych rozmiarów. Superciężarówko, do czego służy ten pistolet? Pistolet zmniejszania? Świetny pomysł. No to do dzieła! Nie ma czasu do stracenia. Dobra robota, superciężarówko. Teraz brakuje nam tylko... To jest to! Musicie być cicho. Jeśli się nie ruszysz, nie zaatakuję cię. Superciężarówko, myślę, że nadszedł czas, aby przywrócić tygrysa do jego normalnych rozmiarów. Ale jest jeszcze sporo do zrobienia. Zgadza się, doktorze Zig. Nadal masz wiele szkód do naprawienia. Nadszedł czas, aby sprowadzić zwierzęta z powrotem tam, gdzie ich miejsce. Wszystko jest znowu w porządku dzięki superciężarówce i jego przyjaciołom. Wow, Massimo, to było niesamowite! O, cześć, Karl. Teraz twoja kolej? Karl, ktoś potrzebuje twojej pomocy w mieście. Zostawmy na chwilę te triczki, wrócimy do nich później.
Na naszym kanale zorganizowano wyścig kaczek. Jest nawet Kerry. O nie, most zablokował wszystkie kaczki i zebrały się teraz do kupy. Jeśli ktoś tego nie odblokuje, poziom wody urośnie i zaleje całe miasto. Karl, musisz natychmiast tam pojechać.
Ah,
Doskonale, ruszajmy do akcji!
Ha ha. Ha ha.
To niewiarygodne, jak one wszystkie się zebrały do kupy.
Balaba, balaba.
Dlaczego tak się stało?
Uh-huh. Ayaba.
Zobacz, ile tam jest śmieci pod mostem.
Maya?
Super ciężarówko, w co się przetransformujesz?
Oh. Mm-hmm. Uh-huh. Ah, balaba. He he. Ma. He he he.
Jesteś super śmieciarką? Super ekstra!
Maya mama. Ha ha.
Teraz możesz zabrać te wszystkie śmieci.
Ha.
Dobra robota, super ciężarówko. Ale musisz przyspieszyć. Poziom wody wciąż wzrasta.
Aha. Belebu.
O, mało brakowało.
Wana moya babo, maya mama. He he.
Doskonale, superciężarówko.
Ho. He he.
Nareszcie kaczuszki mogą przepłynąć. A nasze zawody wciąż trwają. Powódź już nam nie grozi.
Ha ha. Na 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 na. He.
O nie, ten mały samochodzik próbuje popchnąć tą kaczuszkę kołem. Zaraz wpadnie do wody.
Oh.
Pospiesz się, on nie potrafi pływać.
Ach, całe szczęście, superciężarówko, że masz te gadżety. Już mu nic nie grozi. Udało ci się, superciężarówko. Proszę bardzo, superciężarówko, to twoja nagroda za to, że pokazałeś nam dzisiaj, że śmieci nie wolno wrzucać do wody. Do zobaczenia, przyjaciele. Witaj, Ben. Wieziesz sianko na lotnisko? Cześć, mały Rocky. O nie! Pospiesz się, Frank! Ben się pali! Uważaj, Billy! O nie! Twoje opony mają flaka! Wow, ile ty masz ramion! Łaskotki! Frank potrzebuje twojej pomocy. Na lotnisku wybuchł pożar, ale Frank nie może tam dojechać z powodu przebitych opon. Pomóż nam, Billy. Nie damy rady go przepchnąć na czas. Musisz przejąć jego obowiązki, superciężarówko.
Uh-huh. Oh.
O nie! Musisz się transformować. Szybko!
Aha. Aha.
Super wóz strażacki? Frank będzie z ciebie dumny. Dobra robota.
Mm?
O nie, Ben utknął. Pomóż mu, superciężarówko.
Ha. Ah.
Ben, nie ruszaj się.
Podążaj za płomieniami, one zaprowadzą cię do Bena. Uważaj na Jerry'ego. Ben jest bezpieczny, ale wózek jest w ruchu i płonie. Jerry, musisz zjechać z toru wyścigowego. O nie, tylko nie pętla. Użyj swojego gadżetu.
Uh-huh. Oh.
O nie, on jest w pułapce. Uch, udało się. A ty, mój przyjacielu, potrzebujesz myjni samochodowej. Nowe opony, Frank? Dobra robota. Frank chce podziękować superciężarówce. Ha, ha, ha!